Dzień drugi. Mati śpi. Tam jest góra, na którą chyba się da wejść tędy. Albo nie, o tam ktoś chodzi. A to może... A nie, jest wejście. Przejście tędy. O, tam samochód jedzie, tam jest ulica. O kurde, to nie będzie takie łatwe chyba. Gdzieś pojechał. Palmy rosną, ludzie koszą. Trzeba spróbować i tam pójść.
Po wyjściu przed dom przypomniał mi się pomysł z dnia poprzedniego. Szczyt pobliskiej góry. Droga wypatrzona na nią wyglądała prosto i przyjemnie. No i taka była. Tyle, że skończyła się po całych 3 minutach wędrówki.
Pierwsza próba się nie powiodła. Mi się droga skończyła. Gdzieś tam trzeba się dostać. To jest droga jakaś uliczna. Tam dalej nie wiem, jak tam dojść na ten szczyt. A jeszcze teraz się okazało, że tam jest następny. A tam jeszcze lepszy. Ale tam jak to ładnie wygląda. No, nawet dla takiego widoku warto było się wspiąć ten kawałeczek. O, tam wiatraki. No, panorama ładna. Tylko jak ja mam tam się dostać? A, tam jest. Tam samochód jakiś jedzie. Czyli trzeba tą ulicą chyba pójść dalej. No kurde, rower mi się przydał. Ale ładnie to wygląda. O, tam jest niezły szczyt.
Trzeba było znaleźć inne przejście. Jedyne, jakie było w pobliżu, to pobocze trzypasmowej drogi. Mało przyjemne i nudne, ale lepsze takie niż żadne. Dałem sobie pół godziny na dotarcie w pobliże góry. Jeśli jednak byłaby nadal daleko, to wracam.
Do góry jeszcze pozostało całkiem sporo. I to taką słabą trasą. Więc chyba trzeba zejść na dół, bo tu jest bardzo ładnie.
Po tym czasie szczyt całkiem zniknął mi z oczu. Postanowiłem odbić w drogę prowadzącą w dół do centrum miasta. Małe alejki, przy których były postawione domki w sposób nieoczywisty, wyglądały cudownie. Z niektórych podwórek wybiegały psy, szczekając za mną, do czasu aż się odwróciłem, po czym uciekały szybko za płot. Spacer tymi alejkami to wspaniałe uczucie. Jedynie gdzieś daleko w głowie siedziało, gdzie ja jestem? Moje przygotowanie też było słabe i powoli kończyła się woda, a ze względu, że było to samo południe, upał trochę doskwierał.
O kurczę. Ładna miejscóweczka. Troszeczkę dalej nie przejdę. <clears throat> Nie wiem, gdzie jestem. Widziałem kościół gdzieś niedaleko. Też jest dom. Mniej więcej wiem, w którym kierunku. No ale to jest fajnie. Na razie tu zostaję. Ogólnie ładna, ładna architektura tego miasta.
Kierując się w stronę budynków, które zapamiętałem wczoraj, udało mi się znaleźć drogę powrotną do domu. Pozostałą część dnia spędziliśmy głównie w basenie na regeneracji po wczorajszym dniu, trochę po dzisiejszym, a może z przeczuciem przed dniem jutrzejszym? To była dobra decyzja, choć jeszcze wtedy nie wiedzieliśmy, co będzie jutro. Tak czas leniwie minął, aż do wieczornej burzy.
Na drogę tutaj.
Czyli wracałeś wcześniej.
Tak, i tam wylewają nową drogę i aż doszedłem do tej obwodnicy takiej jakby. I później cały czas szedłem tą obwodnicą i tutaj widzisz, gdzie te światła się świecą? No to tam mniej więcej doszedłem. Tam na górę ogólnie. I później musiałem zejść w dół. Poszedłem tam aż pod koniec. Wróciłem do nas.
Co oni tam robią? Do pralki do samochodu były?
Czy co?
Pralka jakaś stała?
No bo to jest pralnia brudnych pieniędzy. Tutaj przyjeżdżają, nocą przyjeżdżają, wrzucają i rano już mają.
Samochodem.
Ładnie. Centralnie do kebaba.
Nie przyjechali jeszcze.
Bardzo ładny, chodź pokażę.
Ty, to jest jednak 2 minuty drogi, a nie 5.
Tak,
No nawet możesz teraz, to jest ile? No chwilkę.
Na kolację postanowiliśmy spróbować lokalnego kebaba. Tak jak wczoraj chwaliłem to, że im nigdzie się nie śpieszy, to już dzisiaj nie do końca byłem do tego przekonany. Czas dostarczenia to ponad 2 godziny. Jednak głównie spowodowane było to lokalizacją naszego domu. Nikt nie wie, jak tam dojechać. W końcu z pomocą sąsiadów udało się wytłumaczyć kierowcy, jak do nas dotrzeć. Przypadkowe, z potrzeby poznanie sąsiadów przydało się w przyszłości, ale o tym jeszcze będzie. Kebab z dużą ilością dodatków, jak cebula, kukurydza, ogórek, zwykły i kiszony, pomidor, oczywiście nie dla mnie, różne kapusty, a nawet ziemniak. Opinie na temat smaku były podzielone. Do zobaczenia jutro.